Ja jeszcze raz serdecznie witam wszystkich obecnych na naszym stadionie, zawodników obydwu drużyn Sokołu Sieniawa. Przypomnienie składu, drużyna gości, stroje niebieskie, w bramce 12 Mateusz Zając, 2 Kacper Drewik, 7 Adrian Wójcik, 9 Damian Jędrycha, 37 Michał Mieszało, 44 Jakub Tabor i 77 Paweł Rogala.
17 kwietnia 2021 roku.
Trenerem zespołu jest Radosław
Witam bardzo serdecznie ze stadionu przy Alei Niepodległości 2 w Tarnobrzegu. Już za momencik pierwszy gwizdek starcia Siarki Tarnobrzeg z Sokołem Sieniawa. Rozpoczną to spotkanie oba zespoły. Drużyna gości w Sulkowskiego. Ma sporo miejsca. Bartosz Sulkowski jest już na wysokości pola karnego. Sulkowski w kierunku Dawida Bałdygi. Nie doczekał się piłki. Dawid Bałdyga, teraz błąd. Faulowany zdaje się. Tak jest. Rzut karny. Fatalny błąd Bartłomieja Purchy. Nie opanował futbolówki w polu karnym. Złapał za koszulkę Bartosza Sulkowskiego. I Siarkowcy będą mieć rzut karny w szóstej minucie, w siódmej właściwie minucie spotkania. Janeczko kontra Zając. Mocny strzał i mamy 1-0 w siódmej minucie. Siódma bramka Mateusza Janeczko w tym sezonie. Siarka prowadzi z Sokołem 1-0. Teraz dobrze Sulkowski przyblokował Purchę. Ponownie dobrze Sulkowski. Czeka na podanie Janeczko, zagrał do Dawida Bałdygi. Dawid Bałdyga jest już w polu karnym. Bałdyga, płaski strzał. Jeszcze tam dopadł Janeczko do piłki. Nie ma rzutu rożnego. Dobra akcja Siarki. Dynamiczny atak Dawida Bałdygi. Szybko wykonany Sulkowski do Bałdygi. Ponownie Sulkowski. Bałdygi nie ma w polu karnym, nie ma też dośrodkowania. Jest Paweł Rogala. Rogala przed polem karnym. Potężny strzał Rogali. Jeszcze przy piłce Siarkowcy Dawid Orzechowski. Orzechowski do Janeczki. Janeczko lewą nogą. Zaskakujące uderzenie. Broni Mateusz Zając. Dobra akcja Siarki. Znowu zagranie w pole karne. Tam najwięcej przytomności zachował Kacper Józefiak.
Wciąż w ataku wicelider trzeciej ligi Sokół Sieniawa. Ma teraz sporo miejsca. Oziębło, Oziębło, lewa noga. Zły strzał pomocnika Sokoła Pawła Oziębły. Też od wiosny groźnym kontratakiem. Znowu tym razem prawą stroną boiska. Jest w polu karnym piłkarze Sokoła. Popatrzmy, ależ świetna okazja teraz Bartłomieja Purchy. Znalazł się zupełnie nieprzykryty w polu karnym Siarki. Uderzył lewą nogą. Na szczęście piłkarzy bieżało. Dalekie teraz zagranie do Janeczki. Janeczko do Orzechowskiego. Orzechowski ma sporo miejsca. Orzechowski przed pole karne do Skrzypka. Skrzypek słabszą swoją prawą nogą. Dobre uderzenie i mam wrażenie, że zmieniło się ustawienie piłkarzy Siarki. Teraz po lewej stronie boiska piłkarze Sokoła Sieniawa. 35. minuta wciąż w Tarnobrzegu. Wicelider z Sieniawy przegrywa po golu Janeczki z 7. minuty spotkania. Teraz popatrzmy, akcja Siarki. Bałdyga, Bałdyga, mocny strzał, broni Zając, leży na murawie Jakub Tabor po tym ostrym wejściu rywala. Będzie żółta kartka i rozpoczynają atak pozycyjny goście. Drelich do Majdy. Ponownie Drelich na lewą stronę. Lis. Groźna akcja. Teraz strzał taki nieprzyjemny Adriana Wójcika. Piłka skozłowała tuż przed Kowalem, ale Zając teraz daleko, bardzo dobrze do Jędryasa, nie do Purchy, przepraszam, Purcha w pole karne. Fatalnie zachował się teraz Sebastian Duda. Kompletnie zlekceważył to dośrodkowanie. Wydawało mu się, że chyba nie ma za jego plecami piłkarza Sokoła. No wyborną okazję miał i wiele szczęścia mieli teraz siarkowcy. Tabor teraz znowu bardzo źle. Piłkarze Siarki. Strzał z dystansu. Bardzo ładne uderzenie. Jeśli się nie mylę, Oskara Majdy prawą nogą. Piłka frunęła nad poprzeczką. Dobrze, Bałdyga. Świetnie Bałdyga. Odwrócił się w stronę bramki. Dawid Bałdyga zagrał do Janeczki. Janeczko jest w polu karnym. Janeczko zablokowany ten strzał Mateusza Janeczko. Brawa dla Dawida Bałdygi za tą akcję. Tabor.
Na skrzydło. Dobrze Grasza, zbiera piłkę Duda. Strzał Sebastiana Dudy z łatwością obroniony przez Skrzypek do Rogali. Tam już się podłącza Bałdyga, prosi się o dobre, dokładne podanie. Nieźle zagrał Paweł Rogala i koniec. Mamy pierwszej części spotkania. Gwizdek sędziego Szczołki.
Za pierwsza połowa spotkania Siarka Tarnobrzeg Sokół Sieniawa zaledwie prowadzi.
Siarka po 45 minutach prowadzi 1-0 po golu Mateusza Janeczko w 7 minucie. Kowal, Bałdyga, Janeczko, Duda, Orzechowski, Skrzypek, Sulkowski, Józefiak, Bierzało, ma Janeczko, żółtą kartkę ma też Dawid Orzechowski.
Tabor.
Oni muszą uważać, żeby nie wylecieć z boiska z czerwoną kartką. Znowu starcie Józefiaka z Hasem. Teraz źle Bierzało. Strzał oziębły, bardzo niedokładny. Teraz przeprasza kolegów Michał Bierzało. No jemu często do narożnika zmierza Bartłomiej Purcha.
Zdarzają.
Pięciu piłkarzy Sokoła w polu karnym Siarki. Wysoka centra Purchy, jest tutaj Grasza z lewej nogi, słabszej. Nie potrafił wcelować w światło bramki.
Jego.
Urwał się tam prawą stroną boiska Oziębło. Zagranie przed pole karne. Będzie faul, nie ma mowy o faulu. Jeszcze wstał Has. Jeszcze Paweł Has i mamy boczną siatkę. Znowu groźnie. Znowu w natarciu Sokół. Siarka. Rogala. W pole karne do Bałdygi. Bałdyga udało się mu oddać strzał tyłem, będąc do bramki. Złapane to uderzenie. Teraz powrót Mateusza Janeczki. No i czy będzie żółta kartka dla piłkarza Siarki? Jest żółta kartka i siarkowcy będą grać w osłabieniu od 56 minuty spotkania. No nie wiem, czy to był faul na żółtą kartkę.
Druga żółta kartka dla zawodnika tarnobrzeskiej Siarki Mateusza Janeczko. W konsekwencji kartka czerwona.
Osłabia swój zespół Mateusz Janeczko. Miał żółtą kartkę na koncie. Drelich nieatakowany przez żadnego z siarkowców. Do Hasa. Has w kierunku Wójcika. Wójcik, przy nim Józefiak. Majda w pole karne i piłka w rękach Macieja Kowala. Był tam Paweł Has. Ochał na skrzydło. Jest już w polu karnym Oziębło, tylko boczna siatka. Będzie rzut rożny dla Sokoła.
Zebrał piłkę Skrzypek, przydałoby się teraz podanie do Bałdygi. Dobre zagranie Skrzypka do Bałdygi. Bałdyga już pędzi w pole karne. Dawid Bałdyga, Bałdyga, Bałdyga w polu karnym, Bałdyga i gol! Co za piękna bramka Dawida Bałdygi!
I proszę Państwa, druga bramka. I proszę Państwa, druga bramka dla drużyny tarnobrzeskiej. Jej zdobywcą grający z numerem 9 Dawid.
Przy nim Sebastian Duda, Kapuściński, Grasza. Ponownie Patryk Kapuściński, centra w pole karne. Jest tam Wójcik, broni bardzo dobrze Maciej Kowal. I teraz starcie Mazurka z Bieżałą. A w centra był tam Paweł Has, ale uderzenie Hasa wysoko nad bramką. Mamy zmianę.
I zmiana w drużynie tarnobrzeskiej.
Kiel przygotowany do wejścia na boisko. Tymczasem jego koledzy w kolejnym ataku. Purcha. Znowu w pole karne dobrze Bieżało. Sulkowski. Ochał. Paweł Has przełożył piłkę na lewą nogę. Mamy kolejne uderzenie Pawła Oziębły, ale znowu za lekko, żeby pokonać dobrze dysponowanego piłkarzowi Siarki. Lis. Przy nim D'Apolonio. Ochał. Kapuściński. Będzie próba strzału z dystansu Patryka Kapuścińskiego.
Dwa gole w tym sezonie Patryka Kapuścińskiego. Na derby ze Stalą, do Świdnika, także do Radzynia Podlaskiego, do walczących o utrzymanie Orląt. Popatrzmy, mamy bramkę! Samobójcze trafienie Michała Bierzało. Chyba za wcześnie zacząłem mówić o tu komplecie punktów. Rozkłada ręce. Nie miał tam miejsca, żeby zagrać do Graszy. Więcek. Więcek. Potężny strzał Więcka. Niezłe to uderzenie.
Stawiam panie i panów dziennikarzy za około 10 minut po zakończonym spotkaniu.
Ale nie ma bramki.
Zapraszam na konferencję.
Gości. Jeszcze Więcek, przy nim Tabor. Jeszcze jedna centra w pole karne. Najwyżej wyskoczył tam Bierzało. Jeszcze Paweł Szołtys daleko. Ale na out. Leży Arkadiusz Gajewski, jeszcze tam Sebastian Duda. I mamy koniec spotkania. Zwycięstwo Siarki 2-1.
I proszę Państwa, zakończyło się spotkanie Siarka Tarnobrzeg Sokół Sieniawa.
Brawa dla piłkarzy Siarki. W dramatycznych okolicznościach pokonują wicelidera z Sieniawy 2-1 po bramkach Dawida Bałdygi i Mateusza Janeczko.
Zwycięstwo naszego zespołu w stosunku 2-1.
Bramkę dla Sokoła w końcówce spotkania zdobył Michał Bierzało.
Sieniawa, zwycięstwo naszego zespołu Janeczko i Dawid Bałdyga.
Była to bramka samobójcza. Na szczęście dla piłkarzy Siarki. To jedyny gol dla gości.
Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym spotkaniu.
Siarkowcy wreszcie zdobywają 3 punkty upragnione i w lepszych nastrojach pojadą teraz za tydzień do Radzynia Podlaskiego na mecz z Orlętami.
Dziękuję zawodnikom obydwu drużyn za bardzo dobry poziom.
Gratulujemy piłkarzom Siarki.
I jeszcze raz dziękujemy naszemu zespołowi za zwycięstwo. Kibice, którzy znajdują się poza stadionem, bardzo się ucieszyli i dziękują naszej drużynie za naprawdę bardzo dobry mecz. Ja gratuluję naszym chłopcom.